Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co kupiłem do naszej przyczepy kempingowej, aby ruszyć w pierwszą podróż. Moim zdaniem są to niezbędne akcesoria, które każdy karawaningowiec na początku swojej drogi powinien posiadać w swojej przyczepie kempingowej. Zapraszam do oglądania. Pierwsza rzecz, która jest absolutnie niezbędna, aby rozpocząć swoją podróż, jest to kabel elektryczny, podłączeniowy, dzięki któremu podłączymy się do prądu na kempingu. Każdy kabel musi być zakończony taką wtyczką CEE, którą podłączamy tutaj do przyczepy i na końcu standardowa wtyczka do podłączenia na kempingu. Na niektórych kempingach zdarzają się podłączenia CEE. Musimy mieć wtedy taką specjalną przejściówkę, która umożliwi nam podłączenie również do tego typu gniazdek. One najczęściej stosowane są na kempingach na południu Europy. Ja mam kabel 20-metrowy, taki podstawowy, natomiast wiem, że zdarzają się dosyć spore odległości do punktów elektrycznych na kempingach, dlatego dodatkowo wożę ze sobą taki przedłużacz. Jest to standardowy przedłużacz, natomiast on ma długość dodatkowy 15 metrów i ten przedłużacz podłączam w razie konieczności, jeżeli odległość do punktu poboru energii jest większa. Wtedy po prostu sobie robimy typową przedłużkę. Ważne, żeby te kable były w osłonce gumowej. Wtedy są odporne bardziej na warunki atmosferyczne. Kolejną ważną kwestią jest butla gazowa, którą umieszczamy w bakiście. Butla gazowa umiejscowiona jest tutaj w tym miejscu. Jest to 11-kilowa butla napełniona gazem na stacji. Ja kupiłem tą butlę jako nową w Castoramie za 108 zł, plus 48 zł kosztowało jej napełnienie w rozlewni gazu. I dodatkowo po drugiej stronie również jest miejsce na drugą butlę gazową. Pamiętajmy, aby zawsze mieć na uwadze to, że z butli gazowej zasilanych jest bardzo wiele urządzeń w przyczepie. Ponieważ jest to oczywiście standardowo kuchenka gazowa, piekarnik, opiekacz, boiler ciepłej wody, no i ogrzewanie. A jeżeli jesteśmy na dziko, to również lodówka jest zasilana gazem. Przez to musimy pamiętać, że taka butla gazowa może nam starczyć przy takim intensywnym użytkowaniu na jakieś 3, maksymalnie 4 doby. Jeżeli jest chłodna noc, ten piecyk dosyć sporo zużywa tego gazu.
Także musimy o tym pamiętać. Wtedy warto zaopatrzyć się w drugą butlę gazową. Miejsce w bakiście jest na nią. Musimy pamiętać też o zagranicy. Za granicą jest bardzo ciężko wymienić polską butlę. Praktycznie jest to niemożliwe. Dlatego jeżeli jesteśmy nastawieni na wyjazd zagraniczny, szczególnie jakiś taki dłuższy, warto wziąć ze sobą dwie butle gazowe, a dodatkowo jakąś małą butlę turystyczną bądź takie kartridże do kuchenki gazowej, malutkiej turystycznej, abyśmy mogli takie śmierdzące rzeczy typu ryba, frytki, jakieś ogólnie takie smażenia robić na zewnątrz przyczepy, ponieważ wtedy te zapachy nie zostają w przyczepie i na pewno jest to bardziej komfortowe do użytkowania. A w razie godziny W, czyli jeżeli jest problem z gazem w dużej butli, mamy możliwość ugotowania posiłku jeszcze na tej małej, co zawsze jest dużo prostsze, a kartridże takie do kuchenek turystycznych jesteśmy w stanie za granicą nabyć. Warto pamiętać, że jak kupicie nową butlę, tak jak ja to zrobiłem, no to długo się nią nie nacieszycie, dlatego że zaraz trzeba ją oddać do wymiany po prostu na pełną z gazem. Oddajecie pustą, dostajecie pełną. No i niestety to są butle stare zazwyczaj, więc jeżeli chcecie zachować nową butlę, niestety można ją napełnić tylko w rozlewni gazu. Więc no to też trzeba jakby przemyśleć. Wiem, że w rozlewniach gazu również można kupić butlę już używaną z gazem. Jest ona w podobnej cenie, tutaj u nas w okolicach Warszawy jest to 110 zł za butlę plus 48 za gaz. Ja za nówkę sztukę w Castoramie zapłaciłem 108 zł, także praktycznie taka sama cena, ale butla jest nowa. Także myślę, że warto to zrobić. Natomiast drugą butlę będę już miał taką używaną, żeby nie byłoby mi jej szkoda po prostu wymieniać. Także myślę, że będę tą starą butlę wymieniał, a tą będę sobie po prostu nabijał. Natomiast wiadomo, że no nie macie też co przywiązywać do butli. Jeżeli będzie konieczność wymiany, skończy nam się gaz, no to trzeba będzie to zrobić i tyle. No ale jak jest możliwość nalewania, no to trzeba z tego korzystać. Kolejną ważną rzeczą, którą musimy mieć, są zbiorniki na wodę, dzięki któremu będziemy mogli na kempingu tą wodę zaczerpnąć i przenieść do naszej przyczepy. I również na dziko, jak jesteśmy, na stacji benzynowej musimy w coś nalać sobie tą wodę. Można mieć taki baniak. Ja kupiłem taki baniak 15-litrowy. Ja mam dokładnie dwa takie baniaki z kranikami, żeby było łatwiej i bardziej uniwersalnie, bo na przykład można sobie na postoju, na przykład jak chcemy umyć ręce, postawić na schodku, odkręcić sobie tutaj kurek, woda leci i możemy sobie umyć ręce na zewnątrz.
I kupiłem 15-litrowe, bo są różne te rozmiary, ale 15-litrowy jest o tyle dobry, że jak on jest napełniony wodą, to jeszcze nie jest taki ciężki i spokojnie można nawet dwa takie baniaki w dwóch rękach sobie przenieść, bądź na wózeczku transportowym. Jak już są większe baniaki, jest troszeczkę większy problem, no po prostu jest to cięższe i ciężko się też nalewa. Niestety w naszej przyczepie jest też taki wlew wody, że albo trzeba mieć super sitko, które jak wiecie u mnie się do końca nie sprawuje dobrze. No taka konewka chyba jest najlepszym rozwiązaniem. Zwykła konewka ogrodowa, albo jeżeli mamy blisko źródło wody, to od razu napełniamy po prostu wodą tą konewkę i wlewamy tutaj do przyczepy, albo przelewamy sobie z baniaka po prostu, który przynieśliśmy z wodą, bądź mamy go w samochodzie, przelewamy sobie do konewki i wtedy nalewamy. Ja kupiłem dwa takie baniaczki z uwagi na to, że chcemy troszeczkę nocować na dziko. My mamy, jak wiecie, tutaj zbiornik 40-litrowy, czyli 30 litrów wody jest w zbiorniku z zimną wodą i 10 litrów w zbiorniku ciepłej wody w trumie, więc jest to dosyć mało, my to zużywamy praktycznie w jedną dobę przy w miarę oszczędnym użytkowaniu. I tak sobie myślę, że takie dwa baniaczki z wodą, które będę zawsze woził w samochodzie jako zapas, powinny nam już to rozszerzyć do 2 dni, bo razem mam 30 litrów. A wiadomo, że do picia zazwyczaj kupuje się wodę w takich baniakach 5-litrowych, więc te baniaki 5-litrowe też można potem wykorzystać jako taki zapas wody, jeżeli będziemy wiedzieli, że na przykład jesteśmy 3 dni na dziko i potrzebujemy tej wody więcej. Ale myślę, że takie dwa baniaki 15-litrowe, czyli łącznie 30 i konewka, to jest taka dosyć ważna sprawa. Oczywiście, jeżeli ktoś nie chce, nie będzie podróżował na dziko bądź nie chce, no to wystarczy jeden baniaczek tak naprawdę do transportu wody. Wszystko zależy od potrzeb, natomiast jakikolwiek baniak trzeba mieć. Jak już jesteśmy przy temacie wody, to u nas w przyczepie jest rozwiązanie, że możemy podłączyć wodę bezpośrednio ze szlaufa. Tutaj dzięki temu wejściu podłączamy wąż i drugą końcówkę podłączamy do kranu gdzieś na kempingu. Tutaj ważne, żeby mieć również takie różne przejściówki, które nam dostosują po prostu do wielkości kranu tutaj ten otwór, żeby po prostu dało się to podłączyć w miarę szczelnie. Działa to wtedy w ten sposób, że jeżeli zużyjemy wodę w przyczepie, to ta woda się automatycznie uzupełnia dzięki ciśnieniu, które jest tutaj w wężu. Ja akurat kupiłem tutaj do przyczepy naszej taki zwijany wąż. On jest na takim bębnie.
I on tutaj po prostu się rozwija i rozwija się tyle, ile potrzeba i automatycznie się blokuje. Dzięki czemu on zajmuje tak dosyć mało miejsca, nie jest taki poplątany, troszkę dłużej służy dzięki temu i rozwijam tak naprawdę tyle długości, ile potrzebuję. Także on ma łącznie 15 metrów długości. No, myślę, że 15 metrów jest to wystarczająca ilość, która powinna nam wystarczyć na taki wyjazd na kemping. I kończąc temat wody, musimy pamiętać, że tą zużytą wodę musimy gdzieś zbierać. Do tego służą takie pojemniki. Ja akurat mam taki typowo dedykowany do przyczepy angielskiej, taki wastemaster. To jest taki pojemnik na kołach. On ma pojemność 40 litrów, także dosyć sporo. I jeżeli pojemnik jest pełny, po prostu bierzemy sobie za rączkę i odprowadzamy go do zrzutu szarej wody. Wtedy odkręcamy tutaj to pokrętło i wylewamy. Woda się wtedy elegancko nam wylewa. Nic nie dźwigamy. Takim pojemnikiem wjeżdżamy sobie pod przyczepę. I tutaj warto nadmienić, że w przyczepach angielskich mamy takie wyjście do wody. Z tego wypływa woda z kuchni i umywalki, a z tego woda z prysznica. W związku z czym musimy zaopatrzyć się w taką oto przejściówkę. Ją można samemu zrobić. Jest troszeczkę z tym pracy, bo to trzeba dobrze wymierzyć wszystkie rurki, średnice, długości i tak dalej. Ja zamówiłem to na angielskim Amazonie. Kosztowało 68 zł już z przesyłką do Polski. I to działa w ten sposób, że tutaj sobie podłączamy jedną dziurkę, drugą. Mamy tutaj nasz zbiornik z wodą i wkładamy sobie tą rurkę. Dzięki czemu cała woda, która spływa, trafia bezpośrednio do tego zbiornika. Nic tutaj się nam nie rozlewa. Wiem, że w hobby są troszeczkę inne rozwiązania. Od razu jest wyprowadzona taka rurka jakby w dół. Jest to troszeczkę prostsze. Ja tutaj niestety miałem troszeczkę kombinacji z tym związanych. Powiem szczerze, że warto zwrócić uwagę, żeby ten zbiornik był w miarę duży, dlatego że ten zbiornik dosyć szybko się zapełnia. Przypominam, że szara woda to jest woda z umywalki, z prysznica i ze zlewu kuchennego. I ten zbiornik dosyć często się zapełnia. Także warto mieć większy, żeby po prostu rzadziej chodzić, go wylewać.
Zbiornik taki rozstawiamy na każdym postoju, jeżeli będziemy używać wody. Warto pamiętać, że nie można tej wody, mimo iż ona jest de facto czysta, nie powinno się jej wylewać bezpośrednio na ziemię, jak gdzieś stoimy, bo możemy zostać posądzeni, że wylewamy jakieś ścieki. Jak ktoś do końca nie wie, jak to wszystko funkcjonuje, możemy mieć z tym pewne nieprzyjemności. Także zawsze warto ten baniak podstawić i potem sobie tą wodę zbierać i w jakimś możliwym miejscu ją po prostu wylać. Kolejna kwestia to wejście do przyczepy. Zobaczcie, ono jest wysokie. Tak naprawdę, żeby tutaj wejść do przyczepy, trzeba zrobić niezły krok. I dzięki schodkom, na przykład takim, są różne schodki, pojedyncze, podwójne, niektórzy używają takich podstawek dla dzieci z Ikei, tych większych. No i ja takie schodki kupiłem za 120 zł na Allegro. Są bardzo solidne, tu jest guma, są bardzo duże stopnie, także wiadomo, że dzieci na przykład jak wchodzą, to będą miały swobodę i komfort wchodzenia. Jak dojeżdżamy na kemping, musimy przyczepę wypoziomować. Do poziomowania przyczepy służą nam takie kliny. Wystarczy tak naprawdę kupić tylko jeden, dlatego że w przypadku przyczepy jednoosiowej poziomujemy tylko jedno koło. Je się wsadza tutaj pod koło. Za pomocą movera najeżdżamy na żądaną wysokość. Można do tego jeszcze sobie z drugiej strony dokupić taki klinik, który by nam blokował już tak w 100% to koło. W zestawach sprzedają zazwyczaj dwie sztuki, nam wystarczy tutaj tylko jedna. W każdej przyczepie jest zazwyczaj taka poziomiczka. Jeżeli jej nie ma, można korzystać z aplikacji w telefonie takiej do poziomowania, bądź kupić sobie po prostu malutką poziomiczkę i postawić. Akurat tutaj u nas jest wbudowana taka poziomica, ona jest tutaj przy oknie z przodu i to pozwala nam poziomować przyczepę właśnie za pomocą tych klinów. Szczególnie jest to przydatne, jak mamy mover, bo wiadomo, że wtoczyć taką przyczepę ręcznie jest ciężką sprawą. Razem z przyczepą powinniśmy otrzymać taki standardowy klucz do podpór. Podpory opuszczamy bardzo często. Przy każdym tak naprawdę postoju musimy sobie taką podporę opuścić bądź podwyższyć. To dosyć długo trwa, bo zobaczcie, ile ja już się muszę nakręcić, żeby tą podporę stawić.
Do tego dodatkowo, oprócz takiego ręcznego, kupiłem taki klucz, to jest taka nasadka, 19 jest końcówka, która idealnie tutaj pasuje do tych podpór. I korzystając z wkrętarki, która zawsze się przydaje na wyjeździe, włączamy sobie tutaj i praca idzie dużo szybciej. Zobaczcie, co się dzieje. Na dół. Błyskawica. Także polecam takie rozwiązanie, taki zestaw, błyskawica. Dojeżdżamy na parking, szybciutko sobie rozstawiamy podpory, korzystamy z przyczepy w środku, szybciutko je składamy i ruszamy w dalszą drogę. A tak ręcznie trzeba się męczyć. Natomiast oczywiście na wszelki wypadek warto mieć też to ręczne, bo wiadomo, że wkrętarka może się rozładować i wtedy mamy problem. A jak już jesteśmy przy temacie podpór, to dodam, że warto ze sobą wozić troszeczkę takich podkładek plastikowych. Można je też kupić, to nie są drogie rzeczy. Albo użyć po prostu kawałek deski, takiej dosyć grubej, żeby nam się ona nie rozwarstwiła pod ciężarem. I podkładamy to pod podpory, szczególnie tylne, aby nam się one nie zapadały w ziemię. Bo często tak jest, że na kempingach mamy trawę na przykład i te podpory po prostu się zapadają i one wtedy nie spełniają swojej roli. Czasami też jest tak, że jak jest krzywy teren, to te podpory musimy bardzo wysoko podnieść. Wtedy nam po prostu fizycznie nie starcza wysokości tych podpór i musimy sobie podkładać różne rzeczy, aby ją podwyższyć. Na przykład takim zestawikiem. Jesteśmy teraz w łazience. Do toalety potrzebujemy dwa rodzaje płynów. Jeden niebieski, który wlewamy bezpośrednio do kasety w toalecie, i drugi czerwony, który wlewamy do spłuczki. Oczywiście mieszamy go w odpowiednich proporcjach. Tutaj zależy to od firmy. Ja nie reklamuję konkretnie tej firmy, ponieważ ja zaczynam dopiero przygodę, więc po prostu takie kupiłem. Mam nadzieję, że będą dobre. I musimy pamiętać, że musimy zaopatrzyć się w specjalny papier toaletowy, ekologiczny, który doskonale rozpuszcza się w chemii. Ja kupuję akurat taki, dlatego że on jest w miarę tani na Allegro. Można go zamówić od razu kilka sztuk. One są pakowane w paczkach po 8 rolek. No i na taki wyjazd, załóżmy dwumiesięczny, musimy pamiętać, że tego papieru musimy troszeczkę wziąć. Lepiej kupić sobie w Polsce, bo on jest tutaj po prostu dużo tańszy, niż potem dokupywać gdzieś w sklepach karawaningowych za granicą.
Przedstawiłem Wam najważniejsze moim zdaniem rzeczy, bez których nie możecie ruszyć w podróż przyczepą. Warto je wszystkie skompletować na samym początku, one praktycznie potem już dożywotnio służą. Oczywiście no poza płynami do toalety i papierem toaletowym, ale reszta powinna bez problemu cały czas służyć. Także jest to jednorazowy wydatek, który trzeba wkalkulować przy zakupie przyczepy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zapraszamy do zostawienia łapki w górę. Służy to rozwoju naszego kanału, jest to dla nas bardzo ważne. Także dziękuję za dzisiaj i zapraszam do kolejnego odcinka.